Cześć, witajcie. Ja już wróciłem z ferii, nie było mnie, a tu nagle wchodzę i są nowe mapki. No to już pewnie widzieliście na jakichś newsach. Dwie mapki są do turniejowego, dwie do Wingmana i do to, co mnie najbardziej obchodzi, aż dwie nowe mapy do Danger Zone. I zawsze po jednej mapy były do Danger Zone'a. No weszło jak weszło Sirocco, to była druga mapa, cały czas Blackside i Sirocco są. Znaczy chyba Blackside wyrzuci. Nie, Blackside jest. Tak, Blackside jest, Sirocco też widziałem, czyli teraz są cztery mapy. Ale był przez jakiś czas na pewno, wiem, ten Frostbite, Jungle i ta jeszcze jedna, taka ten Kanti chyba się nazywała. Kanti to hrabstwo jest. Jakaś jeszcze mapa była? Coś mi się tak kojarzy, że było, ale nie pamiętam. Ale dobra, nieważne. Ja zagram na jednej z tych dwóch nowych mapek. Jakiej nie wiem. Ale na razie muszę poczekać, bo tutaj trochę... No jeszcze minutę. To się zaraz zobaczymy. Ty, czekaj, jak minutę? Ty się zacięło coś. Ale dobra, to tak zwane dopracowanie tej gry. No to za minutę się zobaczymy. Dobrze, jesteśmy, ale już niestety w drugiej gierce, bo w pierwszej ten gównianego teammate'a, który od razu wyszedł. W pierwszym zgonie, bo chyba nie wiedział, że można się odradzać. Ja nie umiem strzelać. I znowu mam typa, co ma darmowego CS-a. Tutaj też tak miałem. Nie wiem, dlaczego mi się tacy ludzie trafiają. A jak mi tak słychać moje oddychanie, to sorry, bo przed chwilą biegłem, żeby zdążyć, żeby sobie picie przynieść. I w tamtej gierce mi się bardzo dziwny glitch. Bug. Nie wiem, glitch, bug. Nie, bug, bo glitch to bym musiał robić to specjalnie. Ale może wrzucę na początku odcinka to. I pewnie będzie inny odcinek z jakimś tym glitchem. Naprawdę poważnie strasznie był. Czy bugiem, ale to ten glitchem nazywam, bo jestem głupi. Jaki to będzie? Albo widzicie na początku, albo będzie inny film. No od tego. A może jedno i drugie. A raczej liczę na opcję, że zrobię dodatkowy film, gdzie wrzucę szybko tego glitcha. Znaczy buga, kurde. Ja mówię. No to jest fajnie zoptymalizowana. Nie mam jakichś strasznych spadków na ja mam gównianą kartę. Czekaj, co tu jest? Buty, o, egzobuty. To jest fajna włoska mapa, takie włoskie miasteczka, włoskie zamki. To są przynajmniej dwa zamki, już widziałem, ale mi się wydaje, że będzie więcej zamków. Jest taka mapa, bo zawsze jest jeden zamek na środku, a tutaj się okazało, że na tej mapie jest więcej zamków.
Ten o, okej, już mam jakąś broń. Nowa. No nie najlepsza, ale zawsze coś. Okej, już widzę kolejną. Może jakiś SMG? To chyba jest od shotgunów. Tak, od shotgunów. Mag? Chyba preferuję maga. Gdzieś po lewo jest kolejna skrzynia. A gdzieś wieżyczka jest, więc kogoś widzi, ale ja się w to nie zagłębiam, ja sobie idę. Nie, dobra, nie ma jakichś strasznych spadków. Włączę ten netgrach, kropka, nie, czekaj. Net podłoga grab 1. O to włączyłem. To żeby mi się FPS nie wyświetlały. Nie na pół ekranu. O, tam jest wieżyczka. Żeby ją pójść i zniszczyć. W ogóle się przywitam z moim teammate'em. Hello. Do you hear me? Znaczy, słyszy mnie, to na pewno słyszy mnie, ale po prostu pewnie nie ma mikrofonu. Gość wybrał wojnę, no to... <laughs> Ruski to jest. Co? Ja to 5 FPS-ów! Co tu się stało? No miałem 5 FPS-ów, w ogóle jeszcze, ale farta miałem, na mojemu teammate'owi na głowę spadł, więc teraz dostałem obrażeń. Bo zapomniałem, że nie mam spadochronu, mam egzobuty. I tam widzę amunicję jeszcze. I kolejną skrzynię. MG. No w sumie 2 tygodnie nie grałem, to może mi to usprawiedliwiać, że jestem wylewem jak zawsze. Ale... Już wiem, do czego to strzelało. Dlaczego ta wieżyczka? Ale że gość mnie nie zabił w plecy, to chyba ja musiałem być. A jest latarnia jakaś, bo przy niej byłem. Tak na pewno byłem, bo przeszedłem o niej, tam jest ten punkt zakładników, bo byłem pod tym zamkiem wcześniej, a się zrespiłem tam za latarnią. Przechodziłem obok niej. Zrobi mi się spadochron. Gdzie jest mój teammate? Tam. Właśnie nie wiem, czy ja mam zanieść zakładnika, jak tam jest typ. Dobra, zostawię, może go tutaj będzie bezpieczniej. A nie strzelają. Strzelają, tam są się ludzie.
Jak dają za darmo, to trzeba brać, a jak strzelają, to trzeba uciekać. Oryginalnie powinno być to słowo na S, P i D dalej, wiecie, jak się dokończę. I nie może zdecydować. Wybrał umpa. Mądrze wybrał. Szkur. Co to było? Czemu ja taki krzywe full auto strzeliłem? Jak ja w niego tapowałem? To mój teammate. Okej, mu nie będę zabierać rzeczy. Okej, nie wiem, dlaczego go się nie leczy. Gdyby się uleczył, to bym pewnie go tak nie zabił szybko. Tymi koślawymi strzałami. Ale cringe'uję. Kurde, znowu FPS-y spadają. Tam, jak mi FPS-y spadają, to tam, jak się nie strzelają, to mi tam jest to obojętne, ale na nagraniu, to na nagraniu. Kurde, gdzie on był? Cholera. Nie, jednak. Come here. Cholera. To gdzie był? Nikt tego nie widział. Jak to jest, jak się przez 2 tygodnie gra na padzie? Nie mogę typa trafić. Dobra, się ewakuuję może jak on. A zakupię to. To jest C4. Mój... Po co on postawił tę C4 pod sobą? Ja rozumiem słabo strzelać, ale że nie myśleć. Cover me, please. Co? Dobra, GG. Może szybko. Czekać, muszę się... Przeżyłem to, ale nie wiem jak. Mu się wywalił oczywiście.
Chyba jest jakiś Glock, ale tam mam dropa. Teraz nie wiem właśnie, czy lepiej dostać te 3 koła dolarów i sobie uzupełnić rzeczy, czy dostać broń. No. Teraz zakupię kewa może. Adam. Take this. Get raczej. O, coś tutaj widziałem. Ale jestem Paweł Jumper. Może Paweł Jumper nie wykonał swojego legendarnego skoku w 100%. Zrobił go tak na 99%. No może mu się nie udało, ale był dobry. No, 50 dolarów i będę mógł sobie kupić, nie wiem, czy zestaw mobilności, czy uzupełnić życie. Chyba zestaw mobilności. No, pakiet mobilności, o. Albo jeszcze lepiej, mobile pack. Kurde, tam jest amunicja. Ale strefa idzie. Dobra, mam część pakietu chociaż. Buty mi są niepotrzebne, żebym ten, bomby dostał.
Three enemies remaining.
Już kogoś słyszałem? Dobra, jednak preferuję się wziąć się uleczyć do fulla. Ale zagram tak niebezpiecznie. Mógł się może przydać, jak będę uciekać. O, tutaj wcześniej się zrespiłem. O, i tu jest właśnie ten glitch. Wchodziłem po tej drabinie i mnie wywaliło. Gadałem i nie wiem, czy kogoś tutaj słyszałem.
It's just us left, son.
Kurde, to mój teammate mnie bejtuje. Ja nie wiem, czy ktoś mnie raszuje teraz, czy mój teammate biega. Jaki w dupie ma. <laughs> Ten żart był suchy jak woda. Nie wiem, co ja ze sobą. Ja przed chwilą słyszałem jakby C4 tutaj się ten pikała, a tutaj niczego nie ma. Chodź szybciej, dobra, nikogo za nami nie ma. Oni pewnie są w podziemiach. Okej, ma umpa gość. Setki nie biorę, bo to syf jest w tym trybie.
To może... O, ale zajebiście. Inaczej nie umiem. Teraz go po drabinie nie umiem chodzić. Jak ktoś dotarł do tego momentu, napisz cringe. Komentarz cringe, o. O, to jest pytanie zejść. A dobra, mój teammate to weźmie.
Remaining.
Straty nie będzie. Low. Co się stało? Czemu ja tak nagle zeskoczyłem? Jeszcze rozumiem też, żebym spadł, ale z takim impetem? A dobra, jeszcze go zabiłem. Co tu się dzieje? Może awans będzie. No nie, to mój teammate zabił go.
Contributions to the experiment were noted and appreciated.
O tak. Nieważne.
Thank you for your participation.
Ile miałem killi? 5? Kiedy ja 5 killi nabiłem? Ale ważne, czy będzie awans? Czemu nie? Czy grałem bez rankingowego znowu? Aha, ja znowu grałem bez rankingowego, dlatego ten... Mój teammate nie miał odznaki, nieważne. Właśnie wcześniej też miałem ten problem, że grałem bez rankingowego. Teraz poczekam na tą drugą mapę. Dobrze, jesteśmy już tam za chwilowego laga mózgu, ale nasłuchiwałem się. I lawa się przelewa pode mną gdzieś. W ogóle jakaś mapa wulkaniczna, chyba na wulkanie. Wszystko tu jest spalone. O. Okej, to zbije spore obrażenia. No szczela. Ja chcę się utopić w lawie. O, się utopiłem w lawie, fajnie. Tylko strasznie długo w niej stałem. Powinien się tak od razu się powinien utopić. Jaka różnica? Zamiast stać kilkanaście sekund, powinienem się tak od razu. A to tam mała różnica, od razu kilkanaście sekund. <laughs> Kurde, gdzie jest mój teammate? Mapa wygląda spoko. Daleka. Zobaczę tam na dole co jest, też widzę, że jest jakaś lawa. To po prostu jakąś miejscowość zalało ten przy wulkanie. Czy w ogóle lawa tak cały czas pluska? Stoi? To jest pytanie.
Dobra, ja gram bez teammate'a niestety. Ale to nie będzie zbyt duży problem. Ale fajnie tutaj. Polecę na kopułę. To są chyba ten punkty zakładników. To widzę, że to już jest lawa, czyli lawa... A, lawa jest tylko tutaj na dole. Z tego co widzę. Wiem, że są tunele jakieś. I podczas wczytywania to właśnie były te zaznaczone czerwone, jakieś czerwone i zielone strefy. To co nie... Ty, co ja mam teammate'a? Czemu mi nie wyświetlał, że mam teammate'a? O. Mocna odznaka, ale jedną tylko. Cholera, odbiło mi się. Mam nadzieję, że słychać było. Chyba zapomniałem. Cholera, zapomniałem wybrać tego, co chcę wziąć na początek. A dobra, tam widzę skrzynkę na pistolet, a nie na grubą broń. A tu jest gejzer, to chyba już wiem, co oznaczały te zielone punkty na mapie. Po prostu gejzery. Kurde no. Co on tam typ robił? I ta wieżyczka musiała od razu mnie bić, ja myślałem, że po prostu mi tak przywalił z czegoś. Ten, że on ma jednak broń i odskoczyłem. Dobra, może tutaj polecę. No to już się tak kolorowo nie zapowiada gra. Miałem głupi spawn. Strasznie.
The first wave of missiles are about to be fired.
Śmieci tutaj są. Strasznie pusto tutaj jest. Ja bym tutaj postawił no coś na środku. Jest kew, spoko. Mocniejszy pistolet. Mam nadzieję, że to nie będzie CZ-ka. Okej, 5-7, bardzo dobrze. Pusto. Jest strasznie pusto tutaj jest. Powinno być więcej mebli. Może dzięki temu jest więcej FPS-ów. Mam słaby komputer. Ale nawet jakby coś było w niskiej jakości. Okej, tam jest typ. To nie będę mieszać w te walki. Znowu mi zaczęło ten, FPS-y mi spadły, jak zacząłem do typa strzelać. Tak, shiftuję, przeładuję broń, bardzo mądrze.
Lawa jest. Teraz już nie będę wskakiwać, to nie jest rozgrzewka. Aga wezmę, ale wezmę może ten. Moim stat trackiem. Bo się zastanawiam, skąd ten na przykład mam te 280 kili na tym. A na niektórych broniach mam z 1000 kili, a tym broni zbytnio nie gram. No bo głównie dlatego, że na jakichś takich trybach, może nie na turniejowym, albo tam nie wybieram, ale na przykład na Danger Zone. Nie wybiera zbytnio broni, to się gra tym, czym się ma. Okej, jest fajnie, spadochron, jeszcze ten, miny skokowe. I to powinno mnie wyrzucić. Dobra, może nieco obrażenia zadaję. Na 2 HP to tam nie za dużo. Keczek nie ma się spadochronu, to zadaje obrażenia. Naprawdę FPS-y tak spadają. Jeśli bardziej tam mi się słabo gra, to tam mi się słabo gra. Najwyżej będę strzelam jak zawsze. I gównianie, ale no bardziej mi wchodzi na nagraniu, to jest najważniejsze. I slow. Tutaj leży. Nie, no nie gadaj. Cały lód. Nienawidzę tej gry. Odinstalowuję tą grę. Look at that. Dobra, mam 3 koła. Są typy. Mu oznaczę. Ale może po prostu poczekam, kupię skauta, pokampimy. I każdy będzie szczęśliwy. A, zapomniałem, że tu jest gejzer. O, jeszcze może petkę zaznaczę, może mu się przyda. O, tu są jakieś podziemia, widzę, że pode mną są. O, już chyba widzę, jak się dostać na dach. Tak czuję. Tutaj.
Co ja zrobiłem? Czemu tak wcześnie wyskoczyłem? Ale nie, to ja mam niskie FPS-y strasznie, jak tak skaczę. Ja nie chcę mi się tu wskakiwać. Wydaje, że tam się da. Na pewno się tak da. Co tutaj mamy? No nic, tutaj nie mamy jak zawsze puste hale. A, gość się sam zabił, dobra, już myślałem, że tutaj ktoś jest. Ale się bałem spojrzeć, czy ktoś coś zabił, czy on się sam zabił, że mi zaraz wyskoczy. O cholera, jestem z tamtej strony. Tak zwanej z dupy strony. Z każdej strony jestem otoczony, no nie no. A tamta część jest mapy pusta, tam gdzie jest ta RK przede mną. Take my gun. Take it. Pan imbecyl. Coś tam kupuję. Mi się przydało zastrzyk wzmacniający. Zastanawiam się, co jest w tym zastrzyku, czy jakiś narkotyk, czy adrenalina. Tak działa. To musi być jakiś narkotyk albo adrenalina. Dobra, że nie czujemy bólu, idziemy walczyć. To tak trochę magicznie działa na rany postrzałowe śmiertelne. Nie wiem, dostaniesz w brzuch, to może ten, się od razu nie wykrwawisz, ale no, jeśli dobrze trafi kula. No ale jak ci nie pomogą, tylko będziesz dalej walczył, to raczej zdechniesz. Kto też jak kampi, no jak zawsze, jest jakiś nuby. I gość se podchodzi na shifcie. Na plecy mi. Ale tak nie robię. A mój teammate co robi? Nic. Tak się ten... Wiem, czemu mi tutaj dobiera ludzi bez odznak. Znaczy ten, bez w ogóle levela. Ale bo miałem wyłączone rangi, a jak mam jednak rangi, cały czas mi debili dobiera, no. Nikt nawet nie ma za 2021, ani za 2022.
Dobra, już się zbyt denerwuję na tą grę, ledwo wróciłem, nie grałem na kompie przez 2 tygodnie, a już się mnie ta gra wkurwia. No czyli typowy CSGO. Do zobaczenia, cześć.